Dzień dobry, dzień dobry. No niestety, jak za chwilę się okaże, tydzień lub dwa tygodnie bez afery po stronie Microsoftu to tydzień lub dwa tygodnie stracone. Naprawdę ten film miał być milutki, sympatyczny. Miałem dzisiaj mówić o nowej dystrybucji Linuxa, czyli Linux In od pana Linuxy, którą sam stworzył. Tak, jeden z najciekawszych moim zdaniem linuxowych youtuberów na obecnym polskim YouTubie stworzył dystrybucję Linuxa i dzisiaj chciałem ją potestować i wam ją też na moim kanale przedstawić, ale nie. Jak zwykle Microsoft musiał coś odwalić i trzeba przegadać ten temat. Microsoft, ty jebany atencjuszu. Dobra, o co chodzi? Na łamach I T Hardware pojawił się artykuł o wspaniałym tytule Windows jedenaście cię podgląda i nie zamierza przestać. Czytamy tam. Jak się okazuje, z pozoru innowacyjna funkcja Recall miała uczynić system Windows jedenaście bardziej przyjaznym użytkownikowi. Jej zadaniem było automatyczne zapisywanie stanu systemu, stron internetowych, aplikacji w formie zrzutów ekranu, co pozwalało błyskawicznie wrócić do wcześniejszych działań. I już na tym etapie każdy rozsądny użytkownik komputera, jak to ogłaszali przy powstawaniu tej funkcji, powinien się puknąć w głowę. W praktyce okazało się to jednak potencjalnym zagrożeniem dla prywatności użytkowników i otworzyło to nowe pole do nadużyć. No raczej. Właściwie jak usłyszałem o Recall w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to pierwsze, co mi do głowy przyszło, to właśnie to, że głównym zadaniem tej funkcji jest szpiegowanie użytkowników Windowsa, a nie tam jakieś bzdury o poprawianiu jakości produktu. Recall pojawił się jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i od samego początku wzbudzał niepokój ekspertów do spraw bezpieczeństwa. Microsoft zapewniał, że funkcja nie zapisuje danych wrażliwych, takich jak numery kart kredytowych czy hasła. Ale nowe testy pokazują coś zupełnie innego. Microsoft zapewnia jak zawsze, Izrael zapewnia jak zawsze, Rosja zapewnia jak zawsze, Unia Europejska zapewnia: hej ludziki, prole, plepsie, przecież to dla waszego dobra, zwłaszcza dla dobra dzieci. Zapewniamy. W teorii Recall miał być zabezpieczony specjalnym filtrem odpowiedzialnym za rozpoznawanie i pomijanie danych osobowych. Praktyka pokazała, że system działa wadliwie. Oj tam taki przypadek drobny, co tam, trochę tylko wadliwie działa, że akurat w tym miejscu to jest pomijane. Zwykły przypadek. W niektórych przypadkach poprawnie rozpoznawał poufne informacje i je pomijał. Jednak w wielu innych przechwytywał wszystko, co widział na ekranie. Dane logowania do banków, numery kart płatniczych, saldo konta, dane medyczne czy całą historię przeglądania. Kuźwa, trzeba być naprawdę mocno, użyję łagodnego słowa, nieodpowiedzialnym w dzisiejszych czasach, by robić jakieś bankowe sprawy na P C z systemem Windows jedenaście z włączonym recallem. Użytkownicy udowadniają, że wystarczyło niewielkie obejście logiki filtrowania, aby recall zarejestrował dane wrażliwe.
W jednym z eksperymentów stworzono stronę internetową z formularzem zawierającym pola do wprowadzenia danych karty, a ponieważ strona nie zawierała standardowych oznaczeń typowych dla sklepów internetowych, system zapisał wszystkie dane bez żadnych ograniczeń. Numer karty, datę ważności czy kod C V C. Gratuluję ludziom, którzy to zaprojektowali, ludziom, którzy napisali kod i ludziom, którzy to testowali. Gratuluję im wszystkim wyobraźni. Taka prosta sprawa, niby. Odpowiednie ustawienie filtrowania. A tutaj szpieg Recall zapisuje wszystko, łącznie z numerami kont, pinów do kart i tym podobne. Oczywiście w tej sprawie są dwa wyjścia, albo hinduizacja jakości programowania w Microsoftie, albo celowe działanie. Według mnie nie może być mowy o pomyłce, dla mnie jest to jawne, celowe działanie. Podobne problemy wystąpiły w przypadku przechowywania haseł. Gdy dane logowania były zapisane w dokumencie z wyraźnym oznaczeniem jako hasło lub nazwa użytkownika, Recall zwyczajnie je pomijał. Jednak gdy były zapisane jak zwykły plik tekstowy bez takich etykiet, nie budziło to jego podejrzeń. System rejestrował wszystko bez filtrowania. Tymczasem wiele osób nie korzysta z menadżerów haseł i zapisuje loginy oraz hasła w prostych dokumentach. I w tym przypadku Recall staje się nieświadomym pomocnikiem cyberprzestępców. Wielkie X D. Musisz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdzie właśnie przedwczoraj wyszło, dodano do zabawy Chat G P T pięć, jego jedną z większych iteracji, tak więc musisz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku oznaczyć komputerowi, że ej, uważaj, to jest hasło, nie rób temu zdjęcia co minutę, bo to jest hasło. Bo jak tak nie powiesz, jak tego nie oznaczysz, że to jest hasło, to inteligentny Windows jedenaście z wbudowanym A I w notatnik zrobi zdjęcie twoich wrażliwych danych bez twojej wiedzy, wyśle je do Microsoftu za ocean, a po drodze ktoś przechwyci te dane i wejdzie ci na konto. Albo inaczej, ktoś wrzuci trojana czy jakiś malware do twojego kompa i dobierze się do tych zrzutów ekranów. Przypominam, że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i A I w notatniku Windowsa. Zrzuty ekranu przechowywane przez funkcję Recall są łatwo dostępne dla każdego, kto zna kod PIN komputera. Nie potrzeba nawet fizycznego dostępu do urządzenia, wystarczy zdalna sesja. No proszę, o tym właśnie przed chwilą mówiłem. Oznacza to, że w przypadku przejęcia komputera lub konta użytkownika napastnik otrzymuje dostęp do wszystkich zapisanych danych, w tym tych, które nigdy nie powinny zostać zapisane, przechwycone. Obiecywano nam, że nigdy tych danych nie będzie Windows zapisywał. Niepokojące jest to, że Recall zapisuje również obrazy dokumentów takich jak paszporty czy dowody <laughs> osobiste.
O Boże. Czyli podkładka pod podatek C O dwa i zakaz latania samolotem dla plebsu. Jeśli użytkownik otworzy zdjęcie dokumentu w pełnym oknie, system je zignoruje. Jeśli jednak zdjęcie takiego paszportu, dowodu czy czegokolwiek zostanie częściowo zasłonięte przez inne okno, Recall najczęściej rejestruje je bez ograniczeń. Nikt takiej opcji nigdy nie mógł przewidzieć. Multimiliardowa korporacja, znajdująca się w pierwszej dziesiątce największych korporacji na świecie, nie mogła tego przewidzieć. Ona przewiduje tylko, że jak wyjebiesz na cały ekran zdjęcie paszportu, to nie zapisze tego w Recallu, ale jak już na osiemdziesiąt procent ekranu, no to wtedy tak, dawaj, dawaj, zapisujemy to. Ponownie nie wierzę w błąd. Dla mnie to jest celowe działanie. Dalej czytamy. Microsoft od miesięcy utrzymuje, że Recall jest bezpieczny, mimo że liczne testy pokazują jego wady. Od momentu premiery funkcji w internecie pojawiło się mnóstwo poradników, jak ją wyłączyć lub usunąć z systemu. Jednak Microsoft nie tyle nie ułatwia tego procesu, ale również utrudnia go technicznie. Usunięcie Recall z systemu może doprowadzić do awarii eksploratora Windows, czyli jednego z najważniejszych komponentów w Windowsie, kluczowego narzędzia zarządzania plikami. Nic się nie stało, proszę się rozejść, ale Recall jest niebezpieczny. Jak niebezpieczny? Zobacz, jaki kolorowy, fajny, ma A I, ale przechwytuje i zapisuje numery kont. Oj tam, oj tam. A co, masz coś do ukrycia? Jakieś lewe pieniądze na koncie, że nie chcesz ich tam pokazać? Tak, tak. Robaku, chcesz obrazić Microsoft? Chcesz obrazić Trumpa? Chcesz, żeby Rosja, która utknęła na trzy lata w specjalnej trzydniowej operacji, zaatakowała Polskę, będącą w Unii i NATO? Chcesz? Fikaj jeszcze, obrażaj, obrażaj nas. To zobaczysz, jak was Ruski napadną, to my za obrażanie Microsoftu nie będziemy was bronić. Ludzie donoszą, że Recall nie jest bezpieczny i chcą go odinstalować, a Microsoft jak zwykle ma nas za bydło i za przeproszeniem za gówno. Utrudnia jego odinstalowanie, bo grozi to kompletnym rozwaleniem systemu i udaje, że problemu nie ma, że funkcja jest bardzo bezpieczna. Elo. Oj, tak naprawdę to żygać się chce. Jak ktoś jeszcze używa tego systemu i tych ich office'ów, to naprawdę zobaczcie, do czego przykładacie rękę. Zobaczcie, pod czym się podpisujecie. Jak godzicie się na to, co teraz jest, to czekam, jaki zamordyzm zostanie wprowadzony w Windowsie dwunastym. Co jeszcze wymyślą? Ale z drugiej strony, co się dziwić, ludzie narzekają na szpiegującego Windowsa, a później włączają grę chińskiego Tencentu, która robi screenshoty wszystkich aktywnych okien i monitorów, grę taką jak Valorant czy Delta Force. Oczywiście jest to uzasadnione, że to dla naszego dobra i po prostu łapiemy dla waszego dobra cheaterów. Problem jest jednak taki, że anti-cheat Valoranta działa cały czas od startu systemu, nawet jak nie gracie w grę, więc daje to troszeczkę Do myślenia, prawda? Ogólnie ludzie instalują te gry i chyba nie wiedzą, że anty-cheaty mają ze sto razy większe uprawnienia na ich komputerach niż oni sami. Technicznie mogą zjebać jakiś plik, wrzucić jakieś gówno, zainstalować koparkę bitcoinów, co już wydarzyło się przy anty-cheacie E S E A. Te anty-cheaty praktycznie nie mają żadnych ograniczeń. Ale spoko, większość ludzi przecież nie ma nic do ukrycia, prawda? Mnie to nie obchodzi, mnie to nie dotyczy, ja nie mam nic do ukrycia. Ta, tylko taka jedna mała ciekawostka. Ciekawe, dlaczego wszystkie bankomaty chodzą na niebezpiecznym X P. Hmm? Te stare chodzą na X P, a te nowsze nie zgadniecie, na czym chodzą. Na Ubuntu Core, na Red Hacie czy SUSE. Albo nawet na Androidzie. A może to jest jakiś fetysz i wszyscy używający do tej pory Windowsa jedenaście przerzucają swoje seksualne zachowania na Microsoft? Mmm, lubię jak patrzy. Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, komentarz, donata, link macie pod filmem. Dziękuję sponsorom tego odcinka. Nara.